Pani generał, tu się jacyś ludzie kręcą w bunkrze.
Co? Jacy ludzie?
No, mówią, że jakiś abordaż w tym bunkrze.
Bęcwały abordaż jest na morzu. Wyłazić mi stamtąd.
Nie, nie, to chodzi o to, oni mówią, że to będą improwizacje teatralne.
I, i że będzie śmiesznie. <laughs> I my wolelibyśmy zostać.
Kategorycznie odmawiam. Wyłazić stamtąd, bo to będzie niesubordynacja.
No ale pani generał, no na wojnie nie było za wesoło, więc może chociaż teraz troszeczkę zabawy.
Niech pani też przyjdzie.
A żebyście wiedzieli, że przyjdę. Przyjdę i wam tak bęcwały! Będzie pamiętny dzień! Abordaż w bunkrze. Śmiechu warte.